Tutaj mam po swojej lewej ręce kandydata z numerem cztery, pana doktora Romana Szostka, wykładowcę na Politechnice Rzeszowskiej, lokalnego działacza, społecznika i członka naszej partii, Konfederacji Korony Polskiej. Panie Romanie, proszę zabrać głos.
Dziękuję bardzo. Spróbuję w kilku słowach podsumować rządy PiSu i powiedzieć, o co, o co mam największą pretensję do tej partii. Nie wiem, czy Państwo w ogóle słyszeli, to jest chyba mało znany fakt, że PiS likwidował polskie kopalnie, na przykład Krupiński, Makoszowy. Krupiński, proszę Państwa, czasami jest tak, że kopalnie się zamyka. Jest taka potrzeba, powiedzmy, jest nadwyżka węgla i na przykład jeżeli to robią Niemcy, to kopalnię zalewa, zalewa się wodą. To jest najlepszy sposób konserwacji kopalni. W przypadku Makoszowy kopalni, która była oceniana jako czwarta pod względem nowoczesności w Polsce, kopalni, która miała gotowe do wydobycia pokłady siedemset milionów ton węgla, po prostu zniszczono. Zniszczono, czyli wycięto szyby, zasypano te szyby wentylacyjne, znaczy te szyby, szyby, gdzie się transportuje węgiel, gruzem, jakimiś odpadami, wycięto całą infrastrukturę na powierzchni. Zostało po prostu to, proszę Państwa, jest przykład sabotażu gospodarczego, po prostu zbrodni gospodarczej, przestępstwa gospodarczego. siedemset milionów ton węgla, jednego z najlepszych jakości w Europie. Tak, z Rady Narodowej. Druga kopalnia Makoszowy, sto siedemdziesiąt milionów ton węgla gotowego do wydobycia. I to zostało zniszczone. Jak się wypowiadają eksperci, którzy, którzy no, na ten temat tam to komentują gdzieś tam w internecie, to po prostu wynika z tego, że te próby zlikwidowania tych kopalń się ciągnęły od, od dwudziestu lat. To było tak, tak coś tam im ograniczano, yy, utrudniano rozszerzenie działalności i tak dalej. I ostatecznie PiS yy, no, dokończył ten temat, czyli po prostu zniszczył te dwie, te dwie kopalnie. Tutaj najbardziej takie znane, bo po prostu nowoczesne i z dużym ilością węgla. No więc proszę Państwa, to jest taka rzecz, której no, trudno jest to po prostu jakoś wybaczyć partii rządzącej.
Oni się tłumaczą, że to Unia im kazała, bo nie wolno palić węgla, tylko energia odnawialna.
Tak. Tak właśnie tu powiedziałem, gdyby nawet tak było, że rezygnujemy z wydobycia węgla, to się kopalnię zalewa wodą. I potem się wodę, to jest świetny sposób konserwacji, ta woda traci tlen, bo tam on reaguje z węglem i po prostu jest to świetnie zakonserwowane, wyrównuje ciśnienia i to sobie może setki lat tak stać. A potem się tylko wodę wypompowuje i się normalnie zaczyna wydobycie. Więc proszę Państwa, na pewno nie chodziło o to, że i to jest tani sposób zabezpieczenia kopalni, bo tylko wystarczy ją zalewać wodą. Natomiast włożenie tam jakiegoś gruzu, zasypywanie tych szybów i tak dalej, to jest po prostu no, działalność po prostu wyraźnie dywersyjna. Następna rzecz, no, pan poseł mówił o imigrantach. PiS teraz cały czas w telewizji podnosi, że nielegalni imigranci są niedobrzy. No to co oni zrobili? Po prostu zalegalizowali nielegalnych imigrantów. No po prostu tak zorganizowali system napływu imigrantów, że po prostu jest no, według prawa legalny.
I to jest taka różnica, no nie? Czyli przyjęto całą masę ludzi o po prostu niezweryfikowanych, niesprawdzonych i po prostu zalano tutaj Polskę ludźmi o in, z, in, z innych obszarów także kulturowych, bo z krajów arabskich. Nie mówimy tylko o Ukrainie, ale także z krajów arabskich. I to jest problem. Czyli widzimy, że po prostu no, absolutnie się tutaj nie interesują, jakby nie troszczą o interes tutaj na, Polaków, jakoś taka jest jakaś taka realizowana polityka jakiegoś multikulturowego społeczeństwa stworzenia w przyszłości. Następna sprawa, proszę Państwa, której, no, trudno, której nie mogę wybaczyć PiSowi, to jest, proszę Państwa, potężne zadłużanie Polski. W ciągu, proszę Państwa, tych ośmiu lat rządu PiSu długi mniej więcej, bo to tam <laughs> oszacowania tych długów nawet są niejasne, nawet instytucje, które się tym zajmują, nie są zgodne co do konkretnych kwot, ale mniej więcej jak PiS obejmował władzę, dług publiczny bilion, tak? Milion, miliard, bilion, a teraz to jest dwa biliony. Bilion sześćset miliardów dług ten publiczny taki jawny i czterysta miliardów dług ukryty. Proszę Państwa, chodzi o to, że przepisy unijne powodują, że nadmiernie gospodarki nie można zadłużyć, to więc robi się to, proszę Państwa, w ten sposób, że się część długu wy, wy, jakby ukrywa w ten sposób, że państwo daje gwarancję jakimś instytucjom, a te instytucje się zadłużają. I to nie jest już zgodnie z definicją dług publiczny. I w ten sposób wytransferowano, ukryto czterysta miliardów złotych długu co najmniej, czyli on nie jest według przepisów i definicji traktowany jako dług publiczny. I proszę Państwa, co się z tym wiąże? No olbrzymie koszty utrzymania tego długu. Teraz nawet nie znam oszacowań, teraz te koszty wzrosły, bo odsetki bankowe wzrosły, tak? Ale przed y, y, tą sytuacją, przed pandemią to było około sto, szacuję, ponad sto miliardów złotych rocznie sam koszt odsetki, proszę Państwa. Czyli to wychodziło trzysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie na każdego Polaka. Od małego do tego w pełni dorosłego. trzysta pięćdziesiąt złotych. No to proszę Państwa, jeżeli mam pięcioosobową rodzinę, ja, żona i trójka dzieci, no to jest tysiąc siedemset złotych miesięcznie. Państwo w jakiś sposób musi ściągać w wacie, w podatkach, w benzynie, w gazie i tam gdzieś tak dalej, i tak dalej, nie? Żeby płacić bankierom koszty utrzymania tego długu, czyli same odsetki. Nie mówimy o spłacie długu w ogóle. trzysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie na każdego Polaka. Nie pracującego, tylko każdego, od dziecka tam do starca. Proszę Państwa, gdyby te pieniądze nie były wyprowadzane z gospodarki, to mogły być podstawą niesamowitego rozwoju infrastruktury. No, jakieś szybkie koleje, zakłady przemysłowe i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, proszę powiedzieć, jeżeli się zainwestuje pieniądz w infrastrukturę, to to się kumuluje. Kumuluje, tak? Zrobimy sobie chodniczek koło domu, za chwilę tam jakiś, jakiś ławeczkę i tak dalej. To, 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 ten, to dobro, dobrostan się gromadzi, on się, on się, on się sumuje, tak? Natomiast to są pieniądze po prostu przejmowane przez korporacje finansowe, te międzynarodowe są wytransferowane z Polski.
No następna sprawa, o której też już była mowa, pan sobie mówił, no to <laughs> być może najgorsza z tych, największy kataklizm, który uważam dotknął Polskę od czasu drugiej wojny światowej. No być może porównywalny, nie znam dokładnie tych faktów historycznych, może z państwa, państwa ktoś bardziej się historią tutaj, być może porównywalny no, z mordami komunistycznymi na, po drugiej wojnie światowej, na żo- żołnierzach y, y, Armii Krajowej i tak dalej, tak, tych, tych w wózkach z Polski i tak dalej, być może porównywalne, to jest, proszę Państwa, no ta cała pandemia, w wyniku której, fałszywa pandemia, w wyniku której doprowadzono do śmierci ponad dwustu tysięcy Polaków, prawie dwustu pięćdziesięciu tysięcy Polaków, i to chcę wyraźnie tutaj podkreślić, bo pan profesor mówi, mówi właśnie nadmiarowych, to nie są, to nie chodzi o y, śmierci spowodowane, związane z kowidem, tylko śmierci spowodowane tym, że nie działała służba zdrowia. I tutaj utrzymuję kontakt z takimi specjalistami, proszę Państwa, ja mam taką, taki, jakbym pracuję naukowo, taki kontakt no, z wybitnymi specjalistami ze Stanów Zjednoczonych, y, polskiego pochodzenia, którzy tam, znaczy Polakami, którzy tam pracują po prostu. To będę nazwisk w tej chwili podawał, może tam, tam coś na ten temat się pojawi w internecie w przyszłości, ale proszę Państwa, epidemiologami, którzy mówią, że po prostu, proszę Państwa, szczepionki nie mogły działać w ogóle. I to wiadomo, i to epidemiolodzy wiedzą. Dlatego, że proszę Państwa, ten jeden z tych głównych ekspertów, tak, którym utrzymuję kontakt, on mówi w ten sposób, że e, wiadomo, że wirusy, które atakują górne drogi oddechowe, nie wnikają do krwiobiegu. One są tak wyspecjalizowane, że atakują na kilka dni, tam powiedzmy śluzówkę, śluzówkę, robią pewne uszkodzenia. Jeżeli człowiek jest słaby, to oczywiście potem mogą być infekcje bakteryjne, które są niebezpieczne już dla zdrowia, dla życia, tak? Natomiast one nie wnikają do krwiobiegu i dlatego nie można uzyskać odporności, wstrzykując coś do organizmu, do krwi. To jest po prostu niemożliwe, to nie działa w ogóle. To w ogóle nie działa. No i mimo tego, proszę Państwa, wmuszano ludziom wstrzykiwanie sobie, no w ogóle całe lockdowny, zamykanie gospodarki. W czasie tego, w pierwszy, pierwszych miesięcy pandemii rząd PiSu zwiększył dług publiczny ponad dwieście miliardów złotych. No, żeby finansować różne tam związane z tym działaniem, wiemy, te szpitale otwierano, tak, jakieś niesamowite wynagrodzenia dla, dla pracowników służby zdrowia, jakieś odszkodowania później dla tych, no, tego. W każdym razie ponad dwieście miliardów w pierwszych kilku miesiącach, miesiącach pandemii. I zamknięto, proszę Państwa, służbę zdrowia i, proszę Państwa, ludzie umierali na choroby, na które się nie umiera dzisiaj. Znaczy, po wynalezieniu antybiotyków, powiem, zapalenie płuc było główną przyczyną śmierci tam przed erą wynalezienia antybiotyków. Właściwie zapalenie płuc to był wyrok śmierci.
I od kiedy wynaleziono antybiotyki, na zapalenie płuc umiera się tylko wtedy, właściwie tak, że człowiek jest normalnie leczony, jeżeli istnieją jakieś choroby współistniejące, człowiek jest osłabiony jakimiś innymi przypadkami chorobowymi, no wiekiem, jest w podeszłym wieku, tak, już ma słaby organizm, to się zdarza. Normalnie człowiek może mieć zapalenie płuc i nie pozwala się na rozwój tych bakterii, które niszczą po prostu tego człowieka od środka, po prostu przez podanie antybiotyków. I proszę Państwa, tak się okazuje, że ludzie umierali na zapalenie płuc, po prostu wstrzymywano pomoc. No, zamknięte były szpitale, nie przyjmowano ich na telefon i próbowano leczyć i tak dalej. Pozwolono, żeby te choroby się rozwijały i w końcu doprowadzano do ich, do ich śmierci. Wspomnę tutaj o takim hmm, jeszcze jednym przypadku, to pochodzi z wywiadu niemieckiego lekarza, który omówił, omawiał w pierwszym roku pandemii artykuł medyczny opublikowany w czasopiśmie Lancet. Lancet to jest prestiżowe czasopismo medyczne i to jest tak, że jak tam się coś ukaże, to jest traktowane, no powiedzmy, przez środowiska medyczne jako pewien wyznacznik postępowania. I tam był opisany przypadek pacjenta z Włoch, który no, miał zapalenie płuc, te pierwsze miesiące, pół roku powiedzmy pandemii, trafił do szpitala, tam go do tego szpitala przyjęto i w tym artykule jest pogadane, opisane dokładnie w tym artykule naukowym, medycznym, jakie stosowano w stosunku do niego procedury. No i się okazuje, że podawano mu, oczywiście wszyscy zamaskowani ci lekarze w maskach, odizolowani w jakichś, jakichś kosmicznych skafandrach i tak dalej, podawali mu takie, proszę Państwa, substancje, które według na przykład lekarza, opinii, znaczy opinii tego niemieckiego lekarza, nazwiska nie, nie będę przytaczał, nie chcę przekręcić, ale to jest autor książki Antykancer, Antywirus. I on twierdził, po prostu zabito go tymi procedurami medycznymi w szpitalu. Dostawał antybiotyki szerokiego spektrum działania, jakieś inhibitory, jakieś takie substancje, potem jeszcze inne antybiotyki, potem jakieś substancje stosowane przy leczeniu H I V A. I po prostu tak rozregulowano mu organizm, zdrowy człowiek by tego nie wytrzymał. Czyli po prostu no, stosując te procedury szaleńcze, medyczne, czyli nie przyjmując ludzi, pozwalając na to, żeby się rozwinęły choroby, na które się już dzisiaj nie umiera, bo by nawet takie przypadki na wyrostek robaczkowy tam ludzie umierali. A później, proszę Państwa, stosując takie obłąkane jakieś procedury, jakieś eksperymenty na tych ludziach, po prostu doprowadzono do, no w Polsce do ponad dwustu tysięcy zgonów. Proszę Państwa, dlatego to nazwałem, nazwałem, tak tu powiedziałem, to być może to jest największa zbrodnia na polskim narodzie od czasu drugiej wojny światowej, tamtych mordów być może komunistycznych na, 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 na Akowcach. I teraz, proszę Państwa, jest taka jedna tutaj rzecz, która, bo tu powiedziałem o tej imigracji, długach, to chyba te wszystkie takie punkty, które mam największe pretensje do PiSu, tutaj wymieniłem. To może taki jeszcze tylko jeden wątek, bo tu jest taki troszkę nawiązujący też do tego, bo jest właśnie tutaj, wiemy, że podporządkowanie Podporządkowanie polityki polskiej tak zwanym działaniom klimatycznym Unii Europejskiej, czyli tu poseł mówił, wspominał o tym, że będą nas tutaj zmuszali do tego, żebyśmy ocieplali domy, tak, będą nam zabraniali samochodów spalinowych. Już w dwa tysiące dwudziestym szóstym mają zacząć wchodzić jakieś podatki od samochodów spalinowych, które będą z roku na rok coraz większe. No, pod pretekstem ochrony, ochrony środowiska mamy być zmuszani do ponoszenia różnego rodzaju kosztów, różnego rodzaju kosztów. I oczywiście domyślam się, że, że wielu ludzi nie będzie na to stać, no będą być może wywłaszczani, najpierw jakieś, będą dostawali duże kary, a potem wywłaszczani z mieszkań, może z domów i tak dalej, więc to jest taka perspektywa, która nam tu grozi. No i w tym bierze udział PiS, bo to PiS w dwa tysiące dwudziestym roku premier podpisał właśnie ten pakt klimatyczny. Tłumaczył, że to zrobił dlatego, że mu Unia Europejska, taka oficjalna była narracja, tam obiecała jakieś środki unijne. I zdaje się, że podpisując być może nawet nie wiedział, co podpisuje, bo się dopiero za chwilę okazało, na czym to ma polegać, czyli ogłoszono właśnie ten, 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 te działania for, Fit for pięćdziesiąt pięć, ograniczenia posiadania samochodów spalinowych, potrzeby ocieplenia domów i tak dalej. No to polityk, który nie, czy podpisuje i wie, o co chodzi i robi coś takiego, na pewno nie zasługuje na szacunek, ale tym bardziej, jeżeli podpisywał i nawet nie wiedział, co podpisywał, bo, bo podpisał jakieś ogólne zobowiązania, nie wiedząc, o co chodzi, będzie, jak będzie to realizowane w szczegółach, to też jest to oczywiście, oczywiście nie, yy, niedopuszczalne. I teraz, proszę Państwa, z tym, taki ostatni właśnie tutaj wątek, który się wiąże z, tą, z tym, z tym pakietem klimatycznym, z tą próbą no, zmniejszenia emisji C O dwa. Hmm. Miałem kiedyś w rękach taką publikację naukową, taki raport, w którym była, być może to będzie taka ciekawostka dla Państwa, bo zastanawiamy się, jak to z tą energią, tak, czy jest dobra energia, ta zielona, czy niedobra, o co tutaj chodzi. Więc proszę Państwa, z tego raportu wynika, że pozyskiwanie energii z drewna cechuje się sprawnością jeden do trzech, czyli po prostu no, trzeba drzewo najpierw no, tam gdzieś być może las posadzić, zadbać o niego, potem trzeba to ściąć, przywieźć, obrobić jakoś i później paląc to w jakimś na przykład, nie wiem, można silnik jakiś powiedzmy taki cieplny zasilać, lokomotywę na przykład, czy jakiś silnik w fabryce, uzyskuje się trzy razy mniej więcej energii więcej niż się włożyło jakby na dostarczenie tego drewna. Czyli oceniać tutaj właśnie sprawność takiego sposobu pozyskiwania energii z drewna jak jeden do trzech. W przypadku pozyskiwania energii z węgla ten wskaźnik się określa jak jeden do dziesięciu. I dlatego na przykład Anglia, która pierwsza zaczęła masowo wydobywać węgiel i oparła ten swój przemysł, uzyskała taką przewagę nad resztą świata, że mogła kolonizować tam potem inne państwa. Tak. Trzykrotnie miała tutaj bardziej efektywne źródło energii. W przypadku ropy i gazu ocenia się ten wskaźnik na jeden do trzydziestu, jeden do trzydziestu, przynajmniej tych źródeł konwencjonalnych, bo potem te inne źródła ropy mogą i gazu być bardziej kosztowne, te konwencjonalne. I proszę Państwa, w przypadku uranu to jest, ocenia się jeden do stu, nie? Czyli najtańszy sposób pozyskiwania energii w elektrowniach atomowych. I teraz okazuje się, że w przypadku pozyskiwania energii z wiatraków i paneli słonecznych ten wskaźnik wynosi jeden do trzech i pół.
Czyli jest to tak mniej więcej efektywne jak pozyskiwanie hutnictwo aluminium, elektronika cała jest oparta i tam są olbrzymie koszty tego wytworzenia, żeby to potem na dachu gdzieś tam sobie mogło leżeć i produkować energię. Ja dziękuję bardzo. Czy, proszę, taka, czyli moja pretensja do PiSu polega na tym właśnie, że on wciąga Polskę w, tą, w te działania klimatyczne. Proszę Państwa, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Sejm w komisjach, no tam dyskutowano już sprawę wprowadzenia przymusu szczepień na, na, na tego kowida całego. I zdaje się, no prezes PiSu się wypowiedział publicznie, powiedział, że tam trzeba, to przymus musi być i tak dalej. No to się bałem najgorszego scenariusza możliwego, jaki sobie wyobrażałem. Mianowicie wyobrażałem sobie to w ten sposób, że takie będą dążenia tutaj globalistów, że planują wprowadzenia szczepienia co pół roku regularnie do końca świata. I to będzie odbywało się w ten sposób, że no dotychczas można było sobie tam wybrać punkt, gdzie się człowiek szczepi, tak? Ale system byłby uszczelniany i byłoby się wzywany do konkretnego punktu, czyli jeden tam, człowiek drugi tam i po prostu do jednych punktów przysyłano by być może sól fizjologiczną, do innego truciznę i w ten sposób po prostu elita by to wykonywała po prostu eugenikę w taki planowy sposób, czyli ludzi, którzy są według nich niepotrzebni w systemie, po prostu wzywano by do punktu eugenicznego. Oczywiście nikt by nie wiedział, gdzie są jakie preparaty, tak, bo to wszystko było tam w fioleczkach i tak dalej. Natomiast ci inni, którzy być może są jeszcze przydatni w systemie, pracują, płacą podatki, tam mają kredyty i tak dalej, spłacają, no to byliby szczepieni wodą. I tak sobie to wyobrażałem, no i jakimś cudem, może z biegiem okoliczności, jakimś, no, sytuacja ta międzynarodowa spowodowała, że taki scenariusz się, się nie udał.
A może być, może być trzy, trzy razy solą, czy niemożliwe?
Znaczy, proszę Państwa, są znane już publikacje, na przykład taka publikacja się ukazała, która, nie, bo jakby są różne etapy, jest, jest etap, na różnych etapach może być różne, mogą być różne działania wykonywane. Są na przykład publikacje pokazujące pewne efekty w Danii. W Danii podano dziesięć milionów szczepionek, sześć, prawie sześciu milionom ludzi i z tych danych wynika, że około trzydzieści procent partii tych szczepionek, tych szczepionek, czyli no, partii nie wywołała żadnych zauważalnych reakcji, więc albo to była po prostu sól fizjologiczna, albo jakieś bardzo słabe trucizny, być może w jakimś długim działaniu. No w każdym razie nie było żadnych reakcji. Natomiast część szczepionek była wyjątkowo toksyczna. Jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał tą publikację, to można na Facebooka, na moją stronę Szostek Roman wejść, tam trzecia czy czwarta od góry jest tam taka, jest, jest link, można kliknąć sobie to tam zobaczyć. Okazuje się, że jeżeli były jakieś partie bardzo toksyczne, to były to partie produko-, znaczy partie szczepionek z małymi ilością, mniejszą ilością dawek. Bo proszę Państwa, różne partie, czyli z konkretnym numerem, mogły mieć różne ilości dawek, czyli od pięćdziesięciu tysięcy na przykład do osiemset tysięcy, nie? Czyli były na przykład takie serie, gdzie było pięćdziesiąt tylko, tylko tysięcy szczepionek, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia i tak dalej. Jeżeli już były toksyczne, bardzo toksyczne, to takie, które były produkowane, to były te partie z mniejszą liczbą dawek, osiemdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy. A jeżeli to były takie serie siedemset tysięcy, osiemset tysięcy, no to mogły być toksyczne, ale z jakąś słabszą, słabiej reagującą, znaczy substancją, która wywoływała jakby słabsze reakcje.
Tak to wyglądało. Natomiast wyobrażałem sobie to w ten sposób, że to jest jakiś taki etap tylko, czyli na razie człowiek, który był, szedł się szczepić, wybierał sobie sam punkt i właściwie statystyka tylko decydowała przypadek, czy on trafi na tą szczepionkę z wodą, z solą, czy być może jakąś inną, to docelowo mogło być tak, że to będzie uszczelnione i po prostu będziemy wzywani. Pamiętacie Państwo taką sytuację, gdy jacyś aktorzy przyjęli szczepie, szczepionki lekarzy, jaka była afera wielka, że to nie wolno, bo to jest dla tamtych, była nie dla tych. Tak, a nie dla tych, no nie? Więc tak sobie to, to wyobrażałem, tego się najbardziej bałem. Na szczęście to jakoś nie wyszło, ale na pewno to nie jest koniec tej całej sytuacji i, i będzie, będzie, będzie powrót. Są, proszę Państwa, <laughs> no, niepodważalne, uważam, badania naukowe, z których wynika, że przy pomocy aluminium można wywołać reakcję alergiczną na wszystko właściwie. Po prostu chodzi o to, że w przyrodzie aluminium nie występuje w stanie wolnym, tylko jest na ogół związany bardzo trwały związek z fluorem. Więc po prostu organizmy żywe nie miały kontaktu z czystym aluminium, nie wypracował się jakby żaden mechanizm reagowania na kontakt z aluminium. I teraz jeżeli się takie aluminium dostanie do organizmu, to tam wywołuje pewne reakcje na neuronach, na tych, na tych obwód, na tych otulinach, tak to wiemy. I organizm reaguje bardzo nerwowo, szuka tych przyczyny tego stanu zapalnego, który tam powstaje, a ponieważ nie wykrywa w żaden sposób aluminium, więc szuka jakichś innych przyczyn. Jeżeli ktoś w danej chwili na przykład może jadł orzeszki, albo nie wiem, jajko, albo coś takiego, czy może wdychał jakieś pyłki, może układ immunologiczny błędnie rozpoznać przyczynę tego stanu zapalnego i następują właśnie silne takie uzależnienia alergiczne. Więc można uczulać praktycznie w ten sposób, podając aluminium i inne czynniki jednocześnie organizmowi żywemu, alergię na wszystko, no i to aluminium jest wstrzykiwane dzieciom w szczepionkach. Ja wszystkich, których mogę, przekonuję do tego, żeby się wstrzymać ze szczepieniem dzieci. Dziękuję Państwu bardzo.